Vlogmas dzień dwunasty.
Cześć, cześć, cześć! Witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogmasie. W końcu mogę powiedzieć, vlogmas dzień dwunasty, bo jest godzina prawie osiemnasta, a ja nie nagrałam nic, dlatego że byłam w galerii. Od razu po pracy kolega podrzucił mnie do galerii i tam spędziłam e, ostatnie trzy godziny. A tak naprawdę, słuchajcie, spędziłam ten czas na relaksie, bo byłam w pierogarni, zjadłam zresztą, co widzieliście na samym początku tego vloga, e, bo pokazywałam Wam wszystko, co... Wszystko po prostu Wam pokazywałam, co, co robiłam. W każdym razie yy, byłam w pierogarni, zjadłam pyszne pierogi w pierogarni rzeszowskiej, bo się otworzyła w galerii. Yy, Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Byłam, słuchajcie, na, yy, na tym, Jezu, nie mogę się wysłowić. Byłam na yy, krzesełku tym takim masującym, fotelu masującym i słuchajcie, wymasowałam się za dwanaście, piętnaście minut, słuchajcie, masażu sobie wykupiłam, także mega fajnie, czuję się mega zrelaksowana. Mega zrelaksowana się czuję. Ehm, jeszcze zrobiłam zakupy, byłam, słuchajcie, w Szachownicy po jedną rzecz, którą bardzo, bardzo chciałam kupić, bo już się na nią czaiłam jakiś czas temu. Ehm, no i dzisiaj stwierdziłam, że to jest ten dzień, kupię, bo w końcu mi wykupią, nie będę miała na święta, a jest to rzecz, która jest mi niezbędna do stylizacji. Chciałabym w Wigilię, nie, chyba w pierwszy dzień świąt opublikować, albo w Wigilię, albo w pierwszy dzień świąt opublikować filmik z moimi stylizacjami, więc chciałabym taki filmik nagrać, moje stylizacje ym, świąteczne. Zobaczymy, czy takie coś nam się, czy mi się takie coś w ogóle uda. Me, mam nadzieję, że tak. Jutro vloga nie będzie, dlatego że jutro idę do pracy na pierwszą, na drugą zmianę. Miałam iść na pierwszą, ale plany się pozmieniały, jak to u mnie, nic nie można sobie zaplanować. Bo słuchajcie, zamówiłam się jutro na badania, idę jutro na czczo na badania krwi, więc tak, muszę to po prostu przejść, przetrwać, przeżyć, zapomnieć i tyle. Może być ciężko, bo po ostatnim, ostatnie badanie krwi skończyło się omdleniem, więc mam nadzieję, że to się tak nie skończy. No, ale tak i tak. I to wszystko, co chciałam wam powiedzieć w sumie. Możemy kończyć tego vloga. Pa. <laughs> Nie no, żartuję. Ym, tak naprawdę, no tak jak mówię, dopiero co wróciłam. Za chwilę się zabieram za obiad. Dzisiaj będę robić zupę tajską. No i tak naprawdę jutro vloga nie będzie, dlatego że tak jak mówię, idę na drugą zmianę. Rano mam badania, więc mam bardzo napięty grafik i no ciężko będzie mi po prostu coś nagrać, cokolwiek. Postaram się, ale ciężko będzie. Więc albo będzie po prostu w ogóle go nie będzie, albo będzie łączony z dwóch dni. W czwartek tak naprawdę już będzie pakowanie. No i piątek już praktycznie będą wyjazdy do domu, e, także powiem Wam, że no w tym roku e, ja w ogóle nie czuję świąt. Czuję ten fajny klimat świąteczny, ale nie czuję świąt. E, nie czuję tego, że już za e, tak naprawdę trzy dni, środa, czwartek, piątek, sobota, za trzy dni e, będą święta, że zaraz jedziemy do domu, na święta, że będzie Wigilia. Ja tego w ogóle totalnie nie czuję. I może jest to spowodowane tym, że no jest w pracy totalny zawrót głowy. To, co się teraz dzieje, jest po prostu tragedią. Może, nie wiem, może tak być, że, że tak jest, ale no, nie wiem. W każdym razie nie czuję totalnie świąt, dajcie znać, czy wy czujecie. Czuję ten fajny, taki świąteczny klimat, który uwielbiam, ale nie czuję totalnie świąt. I tutaj, słuchajcie, mam yy, moją fajną wieżyczkę wbudowaną. Jutro też prawdopodobnie przyjdzie mi moja, co moja, to mi przyjdzie? Taka, ym, tu chcę zrobić, o, tu chcę zrobić taki stojak, ym, stojak na herbaty. Herbaty już mam, pianki już mam, te lizaki już mam, a nie mam jeszcze stojaka, więc trzymajcie kciuki, żeby przyszedł idealny, bo jak nie, to rezygnuję z pomysłu całkowicie i po prostu coś innego tu muszę wymyślić, bo naprawdę coś się naszukałam. Jeszcze muszę zrobić paznokcie, a czuję się po prostu e, strasznie zmęczona dzisiaj, nie wiem dlaczego. Cała energia mi spadła, także byłam jeszcze trochę w Biedronce, zaraz wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam dosłownie trzy cztery rzeczy. Nie pokażę wam moje body, które sobie kupiłam, albo nie. Body wam pokażę tylko tak tu, a nie będę ich przymierzać. Zresztą pokazywałam wam w przymierzalni, tak, pokazywałam wam je w przymierzalni, ale one trochę inaczej wyglądają w przymierzalni, inny mają kolor. To są czerwone body z takimi cekinami, są śliczne. Także, ym, także to, no i co? I to tyle, co chciałam wam powiedzieć. Idę, uciekam, robię sobie przede wszystkim kawę, bo ledwo y, co widzę i zaraz wam pokażę, y, co y, odebrałam z paczkomatu. Także zaraz wam pokażę moje paczki z paczkomatu, które odebrałam. Właściwie to jedna to jest prezent dla Daniela na urodziny, które ma dopiero w lutym, ale już zamówiliśmy, bo to jest bardzo rzadko spotykany produkt i bardzo ciężko jest go gdziekolwiek dostać. Ja już za tym produktem po prostu przemierzyłam cały świat, cały internet, nigdzie go nie było. W końcu udało mi się kupić. To jest, słuchajcie, zaraz zresztą wam pokażę, co. No i druga rzecz to, to, są, to jest chemia do domu, którą zamówiłam, bo już mi się pokończyła, więc biorę kawę i idziemy, pokazuję wam rzeczy, otworzymy kalendarze. No i tak ten dzień dzisiaj zleciał, powiem wam, że coś strasznego, ale szybko i tak, idę oglądać, odpoczywać, relaksować się i robić zupę tajską, bo dziś na obiad, nie wiem czy mówiłam, zupa tajska. Zanim paczki, to jeszcze wam pokażę szybko, co kupiłam. Jedna cebula czerwona, słuchajcie, kupiłam kilo mandarynek, były po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedrze, więc super cena. Także kilogram mandarynek, bardzo, bardzo lubię, a już nie jadłam sto lat. Um, tutaj mamy warzywa na patelnię z ziemniakami, będą do zupy tajskiej i filet z piersi kurczaka. Kupiłam akurat taki, bo był pod ręką. I to tyle, moje szalone zakupy z Biedry.
Cześć! Hej, hej. Chciałam wam pokazać moją choinkę pięknie świecącą w tle. Tutaj zrobiłam jeszcze efekt specjalny w postaci, um, w postaci światełek. Słuchajcie, zrobiłam sobie kawę, o której marzyłam cały dzień, dosłownie cały dzień. Odkąd wyszłam z domu, marzyłam, żeby się napić kawy. Jedną wypiłam w domu, a teraz piję drugą i o Boże, marzyłam o tej kawie. Mm. I marzę teraz o, o momencie, kiedy położę głowę do poduszki i pójdę spać. Dzisiaj mogę siedzieć i siedzieć i siedzieć, bo jutro idę na drugą zmianę. W każdym razie chciałam pokazać, co kupiłam. I zacznę od czego chciałam? Zacząć od Hebe, bo w Hebe, słuchajcie, kupiłam dwie rzeczy. I są to lakiery do paznokci firmy Claresa, dlatego że ja już z Claresy mam kilka lakierów hybrydowych. W ogóle teraz nie mam paznokci pomalowanych. Zrobię to, myślę, że dzisiaj. Chciałam zrobić wieczorem, dlatego chciałam się na godzinkę zdrzemnąć, żeby mieć energię na wieczór i zrobić sobie paznokcie. Kupiłam sobie dwa piękne odcienie, które mega mi się spodobały. Kosztowały te lakiery trzynaście pięćdziesiąt, chyba coś koło tego, za jeden. Przy zakupie dwóch wtedy jeden nam dawało za grosz, więc ja zapłaciłam łącznie jakieś trzynaście pięćdziesiąt dosłownie za te dwa lakiery, bo tam grosz był. I pierwszy z nich jest to kolor Galaxy Green i to jest, żeby Wam to zobrazować, to jest taki, o tu Wam zrobię taki swatch, um, taki niebieski, nie wiem dlaczego to jest green, skoro to jest taki niebieski, to taki niebieski um, błyszczący. Pięknie wygląda, naprawdę pięknie. A drugi to jest Galaxy Purple e, i to jest już taki z kolei fiolet, e, bardzo, były w ogóle dwa fiolety mi się podobały, ale ten fiolet bardzo mi się kojarzy z Sylwestrem. Pokażę Wam, o, zobaczcie. No na moich, wiecie, malutkich, drobniutkich paluszkach to one nie wygląda jakoś szałowo, ale uwierzcie, że wygląda naprawdę przepięknie ten lakier. Teraz muszę czymś to zmyć. Dajcie mi chwilę, zaraz do Was wrócę, tylko zmyję to z paznokci. Okej, słuchajcie, zmyłam. No, także co? Także te dwa... Muszę trochę chyba w tą stronę przesunąć. Także te dwa lakiery i tak jak mówię, trzynaście złotych za nie zapłaciłam. Także fajnie, fajna promocja, jak chcecie i lubicie lakiery z Claresy, bo ja lubię i raz na jakiś czas je kupuję, to polecam. Naprawdę są fajne i fajnie właśnie czasami w fajnych cenach je można kupić. Druga rzecz to jest rzecz ze szachownicy. Mamy tutaj metkę szachownicy w rozmiarze L. Do, body damskie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj Wam zostawiam Kod referencyjny i co Wam na link, w linku na dole Wam podlinkuję te body, jeżeli byście chcieli. Widziałam je też stacjonarnie. Przede wszystkim bardzo spodobał mi się ten wzór. To jest, on na żywo wygląda miliard razy lepiej niż w kamerze, ja już to widzę, bo na żywo to są takie bardzo... Ym, jest ich sporo, ale są bardzo takie klasyczne, bardzo ym, delikatne, wbrew pozorom, naprawdę takie bardzo zwykłe te, te cekinki. Nie są takie, wiecie, duże jak zawsze, tylko są takie właśnie delikatne, po prostu kółeczka błyszczące. E, I tu mamy, o, wyglądają te body tak. Bardzo mi się podobają, bardzo, bardzo, bardzo. Przede wszystkim ten piękny dekolt. Dekolt jest bardzo głęboki, bo naprawdę sporo widać. Ale ja sobie myślałam, że można fajnie pod spód na przykład jakiś czarny top nałożyć, jeżeli komuś przeszkadza, albo jakiś koronkowy top. Też fajnie by wyglądał, więc myślę, że to nie wyglądałoby jakoś mega głupio, ale ogólnie to naprawdę ślicznie wygląda. Tutaj ma, słuchajcie, takie super uformowanie na piersi, co sprawia, że te piersi są takie idealne wręcz. Naprawdę super. Zobaczycie te body na pewno w stylizacji. Obiecuję, że postaram się nagrać jak najszybciej te stylizacje, żebyście mogli zobaczyć. I słuchajcie, ona ma tutaj takie ściągane rękawki i te rękawki mi się bardzo podobają, bo one są takie szerokie. Ja kocham tego typu bluzki. No, idealna by była, gdyby miała delikatnie mniejszy dekolt, ale tak sobie myślę, że ten dekolt zawsze można gdzieś tam delikatnie podszyć i wiecie, może to jakoś fajnie będzie wyglądało. No mi ten dekolt tak jakoś bardzo nie przeszkadza, ale wiecie, no czasami w niektórych momentach krępuje taki dekolt, nie, więc no, ale body są piękne. One tutaj w aparacie teraz nie, nie odzwierciedlają tego, jak y, piękne są na żywo y, jak cudownie wyglądają właśnie w, na żywo po prostu. No i słuchajcie, co jeszcze chciałam pokazać, to dwie paczuchy, y, które mam. Pierwsza jest z O L X-a i to jest, słuchajcie, rzecz, którą mój mąż dostanie na urodziny. On pewnie nie ogląda, nie będzie tego oglądał, więc nie zobaczy. Ale to jest rzecz, której ja bardzo długo szukałam. Pierwszy, pierwsze, pierwszą rzecz, tą samą, zamówiliśmy z Daniela rodzicami na Amazonie, ale niestety przyszedł ten produkt nie taki, jak chcieliśmy. Matko, nie mogę tego otworzyć. Nie taki, jak chcieliśmy, wiecie, coś nam tam nie pasowało, nie miało ruchomych elementów. Matko, nie mogę się dostać do tej paczki, ktoś to zabezpieczył. Um, no, w każdym razie nie miało to ruchomych elementów i tak dalej. No i nie był to produkt, który spełniałby w stu procentach nasze oczekiwania, um, a już chcieliśmy, żeby ten produkt był idealny. No i słuchajcie, pewnego dnia znalazłam, ja w ogóle wszystko już przewaliłam, więc um, na pewno miałam już um, Sporo tych rzeczy oglądałam w internecie, więc Jezu, nie mogę otworzyć paczki, no ratunku. Sporo tych rzeczy oglądałam w internecie, więc też wiedziałam, że tego nie znajdę. Ale słuchajcie, pewnego dnia znalazłam. O w ogóle... O nie! Pan podarł książkę. Oh no. Bardzo niefajnie. I słuchajcie, jest to. Już wam pokazuję. Już, już. Model. To jest mm, model, słuchajcie, samochodu. Ja, kurde. Pudełko się uszkodziło w transporcie, słuchajcie. Niestety delikatnie w transporcie uszkodziło się opakowanie. Oryginalne opakowanie. Jest to, słuchajcie, model jego ukochanego samochodu, czyli e, Astra G S I szesnaście V. Em, otworzę to, chcę zobaczyć, sprawdzić, e, przed nim, podotykać, ale właśnie zamówiliśmy ten sam model samochodu e, właśnie na Amazonie, no i on przyszedł bez ruchomych części, więc dostanie po prostu dwie, dostanie bez ruchomych, a tutaj mamy, słuchajcie, ruchome części, bo tutaj się otwierają em, drzwi, tu się coś jeszcze otwiera. Tu się otwiera maska? Nie, nie otwiera się maska. No ale w każdym razie na pewno otwierają się drzwi, więc ogólnie to on, Daniel jest ogromnym fanem tego samochodu. Zresztą też mamy ten samochód, mamy, posiadamy, więc ym, super. Tu pod spodem są wygrawerowane te rzeczy, więc na pewno ekstra. Super. Jedyny, jedyny jaki znalazłam w internecie, także mega fajnie, super, ekstra, wow. Jakiego kolega kiedyś kupił, to tak zazdrościł, <laughs> więc stwierdziliśmy, że kupimy, po prostu kupimy. Ale no tak jak mówię, ja już bym dawno ten, ten, tę rzecz kupiła, gdyby nie to, że no bardzo, bardzo, bardzo święta. Gdyby nie to, że po prostu bardzo e, ciężko ją dostać, więc dobra, ja to później włożę, tak będę robić zdjęcia. E, I druga paczka, i to jest, słuchajcie, już paczka z Allegro, e, z chemią do domu. Właściwie kupiłam dwie rzeczy i zapłaciłam czterdzieści złotych um, za te rzeczy, bo te akurat mi się po prostu pokończyły. Matko, wszystko jest tak popakowane, że ja tego nie odepnę do jutra. Ale to dobrze, bardzo dobrze. Więc tak. O, właściwie to są trzy rzeczy, nie dwie. Pierwsza rzecz to jest, mm, może to chciałam pierwsze, jest to środek czyszczący do, ym, pielęgnujący do pralek. I kupiłam, to jest w tej firmy doktor Beckmann, wszystkie rzeczy będą z tej serii firmy doktor Beckmann.
I pierwsza to jest właśnie ten środek czyszczący do pralek. On jest dostępny w Auchan. Ale wiecie co, byliśmy ostatnio i nie było tego, nie widziałam. Przeszłam całe półki i nie widziałam tego, więc stwierdziłam, że zamówię, a po prostu jak koleżanka będzie zamawiała z, yy, z Auchan, to kupi nam po prostu jeszcze raz. Także zaraz idę to umyć, bo zaraz idę to umyć, dlatego że moja pralka już wo- woła o czyszczenie, więc myślę, że zrobię to w tym tygodniu jeszcze przed świętami. No, także będę to, będę to, tego używać, no i to kosztowało około piętnaście złotych. Myślę, że każda z tych rzeczy kosztowała tak około trzynaście złotych, bo zapłaciłam czterdzieści dwa złote. Nie, około, więc, więc tak, więc to. I dwie rzeczy do czyszczenia kuchenki indukcyjnej. Pierwszy to jest spray do kuchenek ceramicznych, idealny do płyt indukcyjnych. Skończył mi się spray do kuchenek indukcyjnych, jedyny jaki jest dostępny we wszystkich marketach. To jest ten z Ludwika. Ja teraz miałam z Frosza, no i chciałam przetestować coś innego i to jest jedyny produkt, który znalazłam. Więc nie wiem dlaczego jest tak strasznie mało um, tego typu produktów, nie wiem dlaczego. Ja takich produktów używam i, i też po prostu często wymieniam i chciałabym zmieniać na nowe, więc tak, więc tutaj mamy ten spray do kuchenek ceramicznych, bo już mi się totalnie wykończył, więc super, idealnie przyszło. I trzecia rzecz to jest mleczko do kuchenek, bo ja mam jeszcze mleczko z Astonish, które kupiłam w Dealzie i ono już mi się kończy, też została taka resztka i po prostu wykończę tamto i mam tutaj nowe, bo ja zazwyczaj robię tak, że takie pierwsze lekkie mycie po prostu jak chcę, jak na przykład wyczyszczę kuchenkę na fulla i chcę tak delikatnie, wiecie, oczyścić tą po prostu tylko po gotowaniu, to używam czegoś takiego, a jak już chcę robić takie mm, czyszczenie po prostu na sto procent, to używam wtedy mleczka i mleczkiem wyczyszczę idealnie, a dopiero później ewentualnie przecieram tym, bo to jest moim zdaniem te spraye, one są idealne do takiego szybkiego przetarcia, po prostu wiecie, spryskamy, pyk, pyk, pyk i po problemie. Także te trzy rzeczy firmy doktor Beckmann, pierwszy raz z tej firmy mam jakiekolwiek rzeczy do sprzątania, więc, więc tak, więc dam Wam znać na pewno, jak się sprawdziły i to tyle, co chciałam Wam pokazać. Idę pić kawę, robić obiad, dzisiaj zupa tajska, pewnie już mówię to milion setny raz, ale to nieważne. Zupa tajska mm, i chciałabym po prostu odpłynąć, także uciekam e, i odezwę się do Was później. Okej, jeszcze słuchajcie, do tego wszystkiego otworzę kalendarze adwentowe. Em, pierwszy to jest najmniej podobający mi się clipper, e, który no... Mm, Numer dwadzieścia. No i jeszcze mi zostało cztery okienka tylko. Także dwadzieścia. Ym, to napiszę Wam tutaj oczywiście. D- dalej mamy, nie wiem czemu, nie wiem z jakiego powodu. O, teraz już idziemy normalnie. Vlogmas dzień dwunasty, o i trzynasty wyciągnęłam. Boże, Katarzyna, ogarnij się. dwanaście. I tutaj mamy coś takiego. Yy, jest to herbata z cynamonem, yy, z imbirem, yy, z hibiskusem i z cytryną. Także może być spoko. Później będę testować. I to tu. I co jeszcze? I co jeszcze? I ostatnie to... Ostatnie to to to. <laughs> Czyli Only Bio. I dzisiaj powinniśmy mieć chyba z tego co kojarzę dziewięć albo dziesięć. siedem, osiem, dziewięć, tak, dziewięć. Już otwieramy. Odżywka. Odżywka yy, ochładzająca kolor włosów. To może być ciekawe. Ja nie mam co prawda farbowanych, ale może być to e, ciekawy produkt, także przetestujemy na pewno. Jutro, słuchajcie, dyszka. Mm, nie wiem, czy będę jutro w stanie nagrywać, ale w sumie może. Jutro na pewno kalendarze otworzę z Wami, więc to na pewno bądźcie pewni. Ale ja się domyślam, co tu jest. Ale słuchajcie, zostały mi tylko trzy okienka i jest mi smutno z tego powodu, bo zostały mi tylko trzy okienka. I ogólnie to tylko trzy vlogmasy, więc trzy, z czego ja nagrywam tylko dwa. Więc bardzo mi z tego powodu smutno, bo już nie będę mogła nagrywać tych vlogmasów, ale za to ten rok w końcu się skończy, ja się bardzo cieszę, także no, uciekam. Okej, słuchajcie, ja już kończę tego vloga. Jest w miarę długi, myślałam, że dzisiaj nic nie nagram, a tu proszę. Jest w miarę długi, także idę go montować, żeby go wstawić jutro na kanał. No, także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się, nie wiem co to było, <laughs> i widzimy się w kolejnym vlogu. Ja idę zmywać makijaż, zupka jest gotowa, czekam teraz na mojego męża, idę zmywać makijaż, idę się kąpać, nałożę sobie jakąś maskę na włosy, maseczkę może na twarz i po prostu odpływam, bo naprawdę chce mi się spać, jestem zmęczona, a jeszcze jutro czeka mnie ciężki dzień, bo pobieranie krwi, którego ja nienawidzę, więc no. Także tak, no i tutaj oglądam w tle Ukrytą Prawdę, także tak, także dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Pa!